Hej, witam Was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Lelim, a to będzie recenzja kostki ShengShou Megaminx. Serdecznie zapraszam. Kostka kosztowała $9 na singapurskiej stronie. W Polsce można ją nabyć za około 30 zł. Więc teraz zaprezentuję. Więc tak wygląda budowa. To jest narożnik. Można dostrzec podobieństwo do kostki ShengShou Aurora. Tutaj znowu narożnik. I taka krawędź z czymś w rodzaju torpedki, ale jest naprawdę bardzo mała. Więc dobrze. Jeszcze tutaj krzyżak, taki nietypowy. Więc teraz zaprezentuję kolory. Pomarańczowy, biały, zielony, niebieski, różowy, czerwony, jasno żółty i tak dalej. Możecie sobie zastopować i obejrzeć. Kolory są dosyć ładne. Więc teraz jeszcze porównam wielkość do kostki 3x3. I przejdźmy do sprawy, jak się kostka porusza. Kostka po nasmarowaniu i lekkim wyregulowaniu porusza się bardzo dobrze. Myślę, że mógłbym porównać do kostki ShengShou 2x2. Tylko ShengShou 2x2 ma loki. No więc dobrze, naklejki na tej kostce lekko się zdzierają. Mam je już mniej więcej 2 miesiące. No i nie wiem, co by tu jeszcze powiedzieć. To by było na tyle. Cześć.